Dzisiaj będzie piekło. Będzie piekło w nogach, będzie piekło w płucach i będzie piekło w głowie. Hasło przewodnie dzisiejszego odcinka to zoncolan. Ci z was, którzy wiedzą, co to jest, to już wiedzą, co się będzie działo. A ci, co nie wiedzą, to się dowiedzą, co to jest za ciort kosmaty. Płyny odświeżająco, regenerujące już są przygotowane. Nasze konie nasmarowane, koła dopompowane. Teraz tylko się ubrać i ruszamy. Tak wyglądają tarcze hamulcowe po w zasadzie nowe tarcze po dwóch wyprawach w górki w Apeninach. Kiedyś się zastanawiałem, czy warto w rowerze mieć hamulce tarczowe. Teraz wiem już, że warto. Zoncolan to jest góra we włoskich Alpach i na tą górę prowadzi podjazd. Najbardziej taki ikoniczny, znany podjazd kolarski na całym świecie. Góra jest bardzo ciężka do zdobycia. W punktacji uważana za najtrudniejszy podjazd kolarski we Włoszech. Góra w związku z tym, że jest taka trudna, podobno budzi też postrach wśród profesjonalistów. To podobno jest jeden z nielicznych podjazdów, którego się obawiają nawet zawodowi kolarze. I przez to przyciąga ona tak wielu amatorów. Jest to marzenie każdego amatora kolarza, żeby zdobyć ten podjazd. Jak samopoczucie?
Nie najlepiej.
Gotowa na podjęcie wyzwania roku?
Nie.
<laughs> Jak widzicie, jedziemy niegotowi, więc będzie jeszcze trudniej. Nam podjazd na Zoncolana chodził po głowie od 22 roku, ale nigdy nie było odpowiedniej pogody. Dziś ma być plus 19. Na dole jesteśmy na około 200 metrach nad poziomem morza. Wjeżdżamy na prawie 1800, więc na górze powinno być na plusie. Nie powinno być śniegu. Ma nie padać. No więc trzeba wykorzystać tę okazję. A póki co mamy taki podjazd rozgrzewający.
Tak wygląda aktualnie stan wody w Alpach. A my jedziemy tam, a tam niestety czarne chmury się kłębią. O, tam jest flaga Włoch na szczycie. Jeżeli nas złapie deszcz, to trzeba będzie szybko uciekać w dół. Bo w górach, szczególnie teraz na jesień, jak was złapie deszcz, to organizm się tak momentalnie wychładza, że nawet nie jesteście w stanie zjechać na dół. Więc trzeba szybko zakładać wszystko, co się ma, wyciągać ze śmietników gazety, obkładać się i zasuwać w dół. Dojechaliśmy do miejscowości Tolmezzo i zaraz z niej wyjedziemy i zacznie się nasza wspinaczka ku górze. Muszę wypić chyba te dwa bidony, zanim zacznę podjeżdżać, bo mi za ciężko będzie. Ja mam masę absolutnie nie góralską, więc będzie bardzo ciężko. No a zawodowi kolarze wyrzucają te bidony przed podjazdami, a potem im samochody podają. My nie mamy samochodu z bidonami, więc no będziemy się męczyli z tym obciążeniem. Tak to pewnie byśmy dwa razy szybciej podjechali. Tunel. Nie tędy?
Dla roweru?
A, dla rowerów jest. To spróbujmy. Jest obok tunelu droga dla rowerów, ale pod górę. Oszustwo jakieś. Zmęczymy się dodatkowo.
No to chyba nie jedziemy na tego Zoncolana.
Nie, wracamy. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie.
Hej!
No dobra, może i pod górę, ale za to widoczki lepsze. Mural zwiastujący, co się będzie działo. Oj, z tej strony też jakiś mural. I z tej, a nie, z tej jakiś oset. Idziemy tam, jesteśmy tu. A tak wygląda Zoncolan, jak są zawody na nim. Przyjeżdża cały świat. Patrzeć, jak się męczą. Szukamy jeszcze sklepu, bo ja już wszystko zjadłem, co miałem na drogę. A Ewa mi nie chce swojego dać.
Przecież mam całą czekoladę, mogę ci dać.
O. Jakby to powiedzieć, to ta góra. To ona, ta przed nami.
Pogoda jest trochę podła, bo wieje wiatrzysko i to prosto w twarz od 30 kilometrów. Nie jest za gorąco. Chmury takie trochę podejrzane, więc no jedziemy, nie poddajemy się. Ale jak zacznie padać, no to będzie wycofka, bo mamy tylko krótkie rękawki i kurtki przeciwdeszczowe, więc byłoby źle z nami. Jakieś dziwne zygzaki widzę na tej górze. Mam dziwne przeczucie, że zaraz na jednym z nich będę się znajdował. Mamy już znaczek Monte Zoncolan, mamy już ozdóbki Zoncolan Giro d'Italia i zaraz po lewej stronie zaczyna się nasza wspinaczka i segment. Podejmujemy pierwszą próbę zdobycia Zoncolana dziś. Czy udaną tego, to się okaże. Za jakieś 2 godziny będziemy widzieli. Zaczynamy zabawę. 1200 metrów w pionie przed nami. Chcesz wyjaśnić naszym widzom, co to jest smutny klik?
No, to jest właśnie smutny klik. Że już lżej nie będzie.
Że klikasz przerzutkę, żeby było lżej, a tam już nic nie ma. To jest smutny klik. Tak to wygląda, jak podjeżdżają trochę lepsi kolarze niż my. I tak było w 2021 roku podczas Giro d'Italia. Trochę mieli lepszą pogodę, to mieli łatwiej. Dobrze idzie. Już kilometr za nami.
Ale jeszcze 12,5 przed nami.
Pokazane jest, gdzie mamy jechać. Na Zoncolan. Robią nam się powoli ładne widoczki, które będą nam pozwalały chwilowo zapominać o przeżywanych mękach.
Przystanek z ławeczką zakochanych, gdzie możesz się zatrzymać, usiąść i jeszcze przemyśleć swoje postępowanie, czy aby na pewno to, co masz w planie, jest właściwe. Robisz wpis?
Tak.
I co napisałaś?
Że zajutki tu były.
14 grudzień.
Nie. Hej.
Kurde, wyprzedzają nas. Nie będziemy pierwsi. Już jesteśmy 800 nad poziomem. Jeszcze tylko z 900 z hakiem. Jeśli uda nam się dojechać do szczytu, to zdradzę wam naszą taką niechlubną tajemnicę. Właśnie przekroczyliśmy wysokość 1000 metrów nad poziomem morza. A wjeżdżamy z poniżej 200, więc już 800 z hakiem w górę zrobiliśmy. Domki stają się coraz mniejsze, a chmury ciemne coraz bliższe. Nasze płuca pracują regularnie, pochłaniają tlen, aby dostarczyć je mięśniom, które zamieniają ten tlen w połączeniu z tłuszczem i węglowodanami w moc, która pcha nas pod tą górę na szczyt. Zobaczcie, 6 kilometrów i 900 metrów za nami. Czyli już jest bliżej niż dalej. 8 kilometrów za nami. Ewa trochę przyspieszyła, ale ja trzymam równe tempo. Nie bagatelizuję przeciwnika, bo wiem, że końcówka jest wymagająca i nie będzie to taki spacer po bułki. Muchy mnie atakują. Chyba już wyczuły padlinę, martwe mięso. Ale nie ze mną te numery. Jedziemy jeszcze, póki są siły. Przerwa na butonach. Wracamy?
Nie.
Nie wracamy?
Wracamy, ale przez górkę.
No dobra, to jedziemy.
Jedziecie z nami? No chodź.
Welcome to Zoncolan. Jednak ta duża góra, którą wam pokazywałem z dołu, to nie był Zoncolan, bo za nią była taka trochę większa i to jest ta Zoncolan. Wyciąg jest jakiś na górę. Może powiem Ewie, że wyjechała, a ja ją dogonię. Cima Zoncolan. Cima Coppi naszego urlopu wyjazdowego. Czyli Cima Coppi, czyli najwyższy szczyt. Kurde, wyciąg nie działa. Teraz muszę ją gonić. Przed chwilą mieliśmy trochę łatwiejszy kawałek, ale teraz Garmin pokazuje bordowo-czarny. Będą przewyższenia. 24% nawet. Więc jak ma się nie udać i ma nas to złamać, to właśnie tu. Jak jadę, już muszę łapać na dole kierownicę i kłaść się na nią, bo podrywa się przednie koło do góry podczas podjazdu. To znaczy, że już jest 20%. Ale ja mam na to patent. Jadę zygzakiem. Cwaniaczek pomorski już tam jedzie. Chcę być pierwsza. Ech. Jadę. Jadę. 4 na godzinę. Puls 160 plus ponad 300 watów w nogach. Potwierdzam. Nie jest to przejażdżka po bułki. Na dole było 19 stopni i mi było zimno, bo wiatr wiał. Tu jest 13 i jest gorąco. Ten stok narciarski to tak jakby trochę pionowy był. Nie widać chyba tego na kamerze, ale ściana niezła. I tam się jedzie. Zobaczcie, jakie są wiraże. Ewy już nie ma dawno. Zostawiła mnie na pożarcie. Sępą, muchom, kurde, niedźwiedziom. Ja jej dam.
Nie, a tak serio to czasami jak się jest lżejszym, to łatwiej jest trochę szybciej jechać niż tak powoli zamulać. Ja to mam masę 85 kilo, więc trochę mi ciężej jest. Jakbym Ewie załadował 5 baniaków 5-litrowych wody, to wtedy by czuła to, co ja. Poczekała, żeby mnie niedźwiedzie nie pożarły. Przypomnij mi, po co my tu wjeżdżamy?
Żeby zjechać.
Żeby zjechać. A, no dobra. O Jezus, ale ściana jeszcze. Ech, chyba się wycofam. Jestem zniszczony. Jestem połknięty, przerzuty i wydalony. A to jeszcze nie koniec. Jadę. Nie wiem jak, ale jadę. Jest 11 stopni, a mi jest gorąco i nie mam czym oddychać. Zobaczcie, jak wieje. Jest mróz, zimno. I tak jechaliśmy, jechaliśmy tam z dołu, z tego miasteczka. I wiecie co? I wjechaliśmy. Zostało 100 metrów. Ewa już jest pod znakiem. Ja pierdzielę, co za trasa. O, ale widok. Zoncolan 1750. To jest rzeźba przedstawiająca krewetki kolarzy. Profesjonalni kolarze jak jadą, to wyglądają jak krewetki nagle. Trzeba się szybko ubrać, bo zaraz zamarzniemy. A ten sekret to wam na dole powiem, bo tylko zrobimy fotkę i spiżdżamy stąd. Bo to jest zimno. O, ty masz rękawki?
No?
Kurde, ja nie mam.
Wzięłam. Co jest?
Wszystkie wrażenia będą na dole, bo musimy stąd zjeżdżać szybko.
Myślałam, że będzie gorzej.
Jak końcówka?
No, te 19% takie były ciężkie, ale...
Dałaś radę. Robimy foty i lecimy. Zrobiliśmy 10 zdjęć, 10 stopni. I lecimy, bo jest wichura tutaj. Plus 10 i wichura to jakby tu z 0 było. Ale dziury! Z tej strony trochę gorsze widoczki i trochę stromsza droga. No, hamulce mi się gotują. Kurde, coś mi się hamulce... Ach, ale gorące. Się trochę zagotowały, bo tak ostrożnie jedziemy, bo tu dziury są i takie przewyższenie, <laughs> że aż strach zjeżdżać. I się zagotowały. Poczekam, aż ostygną trochę, bo już wydawały dźwięki dorzynanego pewnego zwierzątka. Tu już jest trochę cieplej, więc w czasie jak chłodzą się hamulce, to zdradzę wam nasz sekret niechlubny. A nasz sekret niechlubny jest taki, że podjazd na tą górkę jest z dwóch stron. Z jednej strony jest 13 km, a z drugiej 9. My cisnęliśmy tą, która ma 13. Przewyższenie jest takie samo, natomiast to przewyższenie, zobaczcie, jak tu jedzie, to przewyższenie jest trochę łagodniejsze przez to, że jest dłuższe, więc jest 2-3% średniego nachylenia trochę mniej, a z tej strony jest stromiej.
Tutaj możesz pokazać
No widzę, jak gość jedzie na góralu ledwo co.
jedno ujęcie.
No ja też tam na stojąco zygzakiem jechałem. Ta góra to jest masakrator.
Jesteśmy na dole, jesteśmy już nad rzeczką. Zjechaliśmy na dół, 24 stopnie. Pora się rozebrać z kurteczki. I co? Piąteczka. Udało się, co prawda wjeżdżaliśmy z tej trochę łatwiejszej strony. Nie jakoś super mocno łatwej, ale trochę łatwiejszej. Co mnie to lata nad moim niebem? Kurde, od wczoraj jakieś F-16 tu myśliwce latają wojskowe. Wjeżdżaliśmy z trochę łatwiejszej strony. Pierwsze 10 km to było w tlenie jechanie, czyli w tak zwanej drugiej strefie maksymalnie. Potem te 3 km ostatnie to był taki łomot, bo tam 20 plus bywało. Ale jak zobaczyliśmy, co na zjeździe jest, ja jak patrzyłem na <laughs> licznik i non stop pokazywało minus 17, minus 20, minus 22 i to zagotowane hamulce, swajczone tarcze.
No.
W ogóle muszę sobie klocki wymienić z żywicznych na żywiczno-metalowe, bo to się piekło jak kiełbaski na grillu. My kończymy, rozbieramy się, idziemy się lajtować, podziwiać górki. A wy się trzymajcie, jeszcze o ten filmik sobie popatrzcie, bo jest naprawdę fajny, jak każdy nasz film. I do następnego.
Pa!